Nie? Niech idzie podpierdoli sam. Słuchajcie, skoro on jest taki prawy, to niech sam idzie i się teraz kurwa przyzna, że kupował narkotyki ćpunom. Nie dawał pieniędzy, tylko kupował heroinę ćpunom za wywiad. No skoro jest taki prawy, uczciwy, to niech zapierdala. Yy, to będzie komenda jagiellońska, bo to było w tamtych okolicach, to niech idzie podpierdoli, że ćpunom kupował dragi, yy, kupował dragi, nie?
Artykuł pięćdziesiąty ósmy ustawy o przeciwdziałaniu narkomanii. Karalne udzielanie innej osobie narkotyku. Częstowanie narkotykiem jako przestępstwo z ustawy o przeciwdziałaniu narkomanii. Zaskoczeniem może być, że nawet poczęstowanie kogoś narkotykiem, nieodpłatnie i zgodnie z wolą tej osoby stanowić będzie przestępstwo. Karalne udzielanie narkotyku w ustawie o przeciwdziałaniu narkomanii. Artykuł pięćdziesiąty ósmy. Kto, wbrew przepisom ustawy, udziela innej osobie środka odurzającego lub substancji psychotropowej, ułatwia albo umożliwia ich użycie albo nakłania do użycia takiego środka lub substancji, podlega karze pozbawienia wolności do lat trzech. czternastego lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku Jacek Kurzątkowski na swoim kanale upublicznia film Heroina umie czekać. Wstawia w swoim filmie informację o tym, że mężczyźni nie dostali za wywiad pieniędzy. W dniu wczorajszym można było się dowiedzieć z kanału A S PIK o fakcie kupna dla mężczyzn narkotyków i przekazania pieniędzy na zakup przez Jacka Kurzątkowskiego. Linki w opisie. Czy tak powinna wyglądać pomoc bezdomnym w czasie, gdzie Jacek Kurzątkowski zbierał pieniądze na pomagam kropka p l, Patronite, PayPal i tak dalej?
Yy, słuchaj, powiem ci, Werasia, to było w taki sposób, że mogę z czystym sumieniem powiedzieć, że kupił on, bo to on wyłożył pieniądze, takaż jest prawda. On wyłożył hajs, nie?
Ty kupiłeś, czy
No i No to, no to mówię, on wyłożył hajs, no to kto kurwa kupił, nie?
No ja nie wiem, czy by mu sprzedali.
Mm, Znaczy wiesz, pytanie jest, kto kupił, tak?
Aha.
No przecież on wyłożył pieniądze, kurwa, i kupił.
No tak.
Że, prze, że, że powiem szczerze, że pośredniczyłem, to jest inna historia.
To, co napisałem u ciebie w komentarzu, podpisuję się pod tą ręką i nogą. Wstydzę się tego, że kurwa razem z nim uczestniczyłem w tym gównie. I tak, ja wiem, na co ja się teraz kurwa podkładam, ale faktycznie była taka sytuacja, że kurwa, y, ja wam powiem tak, wy zrozumiecie, ja nie będę miał konsekwencji. Z nieba mi kurwa spadło i zapłaciłem tym pierdolonym ćpunom narkotykami, nie żadnymi kurwa pieniędzmi, tylko narkotykami za ten wywiad. Mianowicie wy, wy, wywiad w samochodzie.
Wywiad w samochodzie.
Wywiad wyglądał w taki sposób, że chwilę wcześniej się im powiedziało, o co przypierdala. No i tyle.